Kolejny widzowie, witajcie w tym odcinku. Kolejny odcinek to nie jest fana. Nikus, proponuję ci za miesiąc, bo ja pierwszego czy tam któregoś tam maja będę nagrywać sezon Nikosia, bo jutro jadę do szpitala, więc jutro nie nagrywam. Przez kilka dni nie będę aktywny na Robloxie.
No, ja bo tak chciałem coś ci powiedzieć. Znaczy chciałem coś widzom powiedzieć. Akurat jutro sezon Nikosa jest od Steina odwołany.
No, ja nie wiem, kiedy wrócę do domu. Gdy wrócę do domu, to może będę nagrywać. Ale wątpię, bo ja będę w gipsie przez 2 miesiące.
No, bo 3 dni tam będziesz, bo ja 3 dni byłem w...
Wiem, ale operacja. No.
Ja po będę 7 dni tam, czyli 7 dni nie możesz nagrywać.
No, w sumie 7.
Do środy do środy będziesz.
Do środy, do środy to tydzień. Tydzień nie będę nagrywać sezon Nikosia, ale nie przedłużamy i zapraszamy. Dobra, w końcu ciebie pokonamy. Ale nie zastrzeliłeś mnie do końca.
Miło tak, że ciebie złapaliśmy.
Jezus, co ty odwalasz? Dobra, teraz czas na ciebie, Rafał. Boże, jak mnie to...
A masz! A masz!
O. Tak myślałeś? Morderca!
Szybko uciekam!
Uciekaj, albo twój tata zginie na zawsze.
Ucz! Jedę do góry! Jedę do góry!
Czekajcie, ja zrobię odcinek.
Jedę do góry, bo mam lepszą broń niż ty.
Chwila, chwila. Bum. Po prostu się tepnąłem do innego domu i czekam, aż dom będę mieć w końcu. Dobra, ładuje mi się. Dobra, dobra. Dobra, robimy tutaj z moim fanem odkleję. <laughs> Ja sobie przygłośniłem na maksa tu. Tak.
A ja bandana przygotuję.
No dobra, teraz słuchaj, bo... Ej, ciekawe, czy da się w ogóle na YouTubie taką muzykę puścić. Dobra, stop, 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 bo to jest odkleja.
Zrobiłem wam pyszne śniadanie.
Witam was ponownie. No nie, no kosmici, no serio? Nie w tym momencie, gdy odkleję robiłem. Dobra, chcesz iść do nas. Idziesz do nas, powiedziałem. Albo do Squid Game.
Nie, nie teraz! Teraz zrobiłem ważny odcinek.
Weź Nikoś się...
Bye, bye!
Kosmita mówi, żebyś się nie odzywał. To się nie odzywaj. Po prostu idziecie do Squid Game. Nie, ja nie idę.
Jak nie, ja już byłem 3 razy Squid Game.
Więcej, więcej, więcej. No to pyk, pyk.
Gdzie my jesteśmy?
Jezu. Nie, Nikoś, czemu mnie przebrali w jakiś dziwny, najgorszy strój? Nie powiem tego słowa na G, bo to jest bardzo brzydkie. Miłość to czasami. Czemu my mamy jakiś dziwny strój i na dodatek mam inne włosy? Ja chcę mieć swój normalny skin. Tak? No i super. Widzowie, będzie głos mojej mamy w filmie, bo się odezwała, że zaraz kąpać idę się. To my musimy się pospieszyć z tym filmem. Dobra, chodź zawodnicy, na grę. Powiedziałem na grę. Chłopaki. 2-1. A mi się nie chce iść na tą grę.
A dlaczego nie nagrywasz tego?
Witajcie w grze numer 1. W tej grze gra polega na tym, że musi się poruszać, gdy lalka się odwróci. A gdy obróci się tak, to masz się nie ruszać. No to start gry. Green light, red light. Okej. O patrz, tamten zginie.
No ile można czekać?
Green light. Red light. O Boże, ktoś na nim leżał i umarł. Green light.
Ej!
Alla, przeszłam grę. Red light. Green light. Ej, patrz, jak się każdy rzuca. Red light. O kurczaki. Green light. No to mają przypał. Ej, tyle? Serio tyle zginęło. O kurczaki, teraz będzie ta gra z trzeciego sezonu. Proszę bardzo, już wam rozdaję, jaką macie drużynę.
Dobra, co on on
Ty taką, ty taką, ty taką, ty masz taką, a ty masz taką, a ty masz taką.
idzie?
Jaką ja mam? Nie, ty masz niebieską!
Nie.
Ja
Przepraszam cię, bracie, ale muszę to zrobić. Haha, zabiłem go. Teraz trzeba szukać resztę. Przepraszam.
Nie, on tu idzie.
Muszę... Dobra, to twój koniec. Ej, Nikoś, przepraszam, ale muszę to zrobić.
Gdzie?
Przepraszam, nie muszę. Przechodzicie do finału. Tak się zakończył odcinek trzeci. Zapraszamy na odcinek czwarty. Wyjdzie on dokładnie jeszcze w maju, ale wątpię, że teraz.